Noskawery, Paweł Berencewicz. Ilustracje Kasia Kołodziej. Rozdział ósmy. Jackson Beaver nie znosił noskawerów. Dusił się w nich i pocił. Jego długie, złociste włosy bez przerwy zaczepiały się o rzepy w zapięciu z tyłu głowy, a odplątywanie się ich wiązało się najczęściej z bolesnym szarpaniem. Górną klamerkę widziało się kątem obojga oczu i trudno było się powstrzymać od zezowania. Poza tym Jackson lubił swój nos i uważał, że szkoda go zakrywać. Nie ma mowy, Bob, w życiu nie włożę tej szmaty, powiedział do swojego agenta, kiedy ten po raz pierwszy przyszedł do niego z propozycją od Vittoria Benettiego. Zastanów się, Jackson, powiedział wtedy Bob. Nikt ci nie każe chodzić tym na co dzień. Wystarczy, że włożysz to na kilka koncertów. Raz i drugi pokażesz się w telewizji. Dasz się sfotografować i powiesz w wywiadzie parę ciepłych słów na temat tego paskudztwa. Ale będę w tym wyglądać jak idiota, obruszył się Jackson Beaver. Sam sobie noś taki worek. Gdyby mi Benetti zaproponował pół miliona dolarów, to bym nie takie rzeczy nosił. Niestety on to proponuje tobie, westchnął z żalem agent. Pół miliona? Zainteresował się Jackson. Tylko na koncertach? Tylko, zapewnił Bob. I jeszcze parę wywiadów. Podczas pierwszego występu w ubranym nosie Jackson Beaver czuł się trochę nieswojo. Raz po raz sprawdzał, czy noskawer prosto się trzyma i ciągle miał wrażenie, że ludzie na widowni szepczą sobie do ucha złośliwe komentarze pod jego adresem. Kiedy jednak w czasie drugiego koncertu w samym tylko pierwszym rzędzie zauważył kilkoro fanów w nosoksach, od razu poczuł się raźniej i doszedł do wniosku, że jakoś wytrzyma w tej szmacie. Po którymś z kolejnych występów Jackson Beaver udzielił jednej z amerykańskich stacji telewizyjnych wywiadu, który później wielokrotnie cytowała kolorowa prasa na całym świecie. Witaj, Jackson, jak się czujesz w tym czymś na nosie? Prowokacyjnie spytał dziennikarz prowadzący program. Masz na myśli noskawer? Uśmiechnął się piosenkarz. Czuję się po prostu cudownie. Nosoksy są czaderskie i w ogóle. Pan Benetti wykona fantastyczną robotę. Powinieneś spróbować, Bill. To powiedziawszy, wyciągnął z kieszeni zielonego nosoksa. Dziennikarz przymierzył noskawer, wciągnął nosem powietrze i powiedział: Masz rację, Jack, to niesamowicie, niesamowite uczucie. Ale, o rety, cóż, cóż to za zapach? O ile pamiętam, był ustawiony na róże. Ustawiony na róże? To można sobie ustawić też inne zapachy. Oczywiście, Bill, w tym modelu nosoksa jest aż sto różnych zapachów, a do róży po prostu mam słabość. Like a rose, domyślnie zanucił dziennikarz, a Jackson uśmiechnął się twierdząco. Powiedz mi, Jack, jakie to uczucie, kiedy się tworzy nową modę? Wystarczy, że na jednym koncercie pojawiasz się z czymś dziwnym na nosie, a następnego dnia pół Nowego Jorku ubiera się w coś takiego.
Myślę, że to załoga projektanta, nie moja. Noskawery to genialny pomysł. Są takie przyjemne w dotyku, a jakie wygodne. Człowiek wreszcie czuje się ubrany i to do tego stylowo ubrany. Odkąd odkryłem noskawery, stałem się bardziej sobą. Mogę teraz skutecznie wyrazić swoją osobowość. Nie wiem, czy uwierzysz, Bill, ale podobno nawet mój głos nabrał teraz nowego, głębszego brzmienia. Poza tym wiemy wszyscy, jak bardzo zanieczyszczone mamy środowisko. Po co wdychać te wszystkie dymy i fabryczne wyziewy, skoro można przez cały czas cieszyć się zapachem róż? A ten ciągle o różach. Romantyk z ciebie, Jack. No cóż, Bill, nic na to nie poradzę, taki już po prostu jestem. Gdy tylko Jackson Beaver znalazł się w limuzynie, która zajechała przed siedzibę stacji telewizyjnej, zdjął ze wstrętem noskawer i cisnął go na podłogę. Przez całą drogę do swego eleganckiego apartamentu robił dziwaczne miny, wykręcając na wszystkie strony i zawzięcie trąc nos, który, jak wyjaśnił swojemu agentowi, zdrętwiał mu przez tę szmatę.